Apokalipsa dzień po dniu. Czasze gniewu. Jedna z czterech istot żyjących podała siedmiu aniołom siedem czasz złotych, pełnych gniewu Boga żyjącego na wieki wieków. Apokalipsa, rozdział 15, wiersz 7. 900-letnia chińska misa została sprzedana w roku 2017 za rekordową kwotę 38 milionów dolarów na aukcji domu Sotheby's w Hongkongu. Ta porcelana stworzona w czasach północnej dynastii Song, podczas panowania której wynaleziono m.in. proch, kompas i druk, używana jako naczynie do opłukiwania pędzli do kaligrafii i malarstwa, była nadal w idealnym stanie. W naszym dzisiejszym wersecie jedna z czterech istot żyjących podarowała siedmiu aniołom siedem złotych czasz. Nie mają one jednak pozostać tylko dziełami sztuki, ale mają być używane, gdyż zawierają gniew Boży, siedem ostatnich plag. Warto zauważyć, że wcześniej widzimy cztery żywe istoty trzymające złote czasze pełne kadzideł, którymi są modlitwy świętych. Apokalipsa 5:8. Modlitwy świętych są wołaniem o sprawiedliwość, o skrócenie prześladowań, o ocalenie. Apokalipsa 6:10. Bóg odpowiada na nie wylaniem siedmiu czasz swoich boskich sądów. Czasze należą również do przedmiotów używanych w związku ze służbą świątynną. Zobacz Wyjścia 24, 6 oraz 25, 31, Liczb 7, 13. Są one związane z przymierzami i ofiarami. Bóg dotrzymuje swoich obietnic. Umiłowani, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz pozostawcie to pomście Bożej. Napisano bowiem, do mnie należy pomsta, ja wymierzę zapłatę, mówi Pan. Rzymian 12:19. Bóg obiecał pomścić swój lud i uczyni to właśnie za pomocą tych siedmiu czasz. Czasze lub kielichy są często używane jako naczynia do picia. Sędziów 5:25. Widzimy w tym powtórzoną i podkreśloną symbolikę wypijania sądów bożych z naczynia. Czyż nie mam wypić kielicha, który mi podał Ojciec? Jan 18:11. Przed pójściem na krzyż Jezus przyjął na siebie gniew przeznaczony dla nas. W dzisiejszym wersecie przesłanie trzeciego anioła wkrótce się wypełni. Ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane bez rozcieńczenia, w kielichu jego gniewu. Apokalipsa 14:10. Warto zwrócić uwagę na fakt, że czasze jednocześnie są pełne po brzegi, co jeszcze raz podkreśla kompletność tego dzieła. Co więcej, Bóg jest tutaj opisany jako ten, który żyje na wieki wieków. Czy nie chciałbyś być z tym, który oferuje nam dzięki łasce tę samą wieczność?
Zanieś ze mną modlitwę do Boga. Miłosierny Zbawicielu, pomóż mi stać się głosem ostrzeżenia dla mieszkańców ziemi i rzucać światło na miłosierdzie, które im teraz oferujesz. Do dalszego studiowania Psalm 19, wiersz 9 oraz Psalm 75, wiersz 8. Księga Jeremiasza, rozdział 25, wiersz 15.